Łączona jedenastka na mecz Realu Madryt.
Z Liverpoolem.
Jedziemy.
Courtois czy Mamardaszwili?
Courtois.
Ode mnie też Courtois.
Valverde czy Szoboszlai?
No, dwóch najlepszych zawodników swoich drużyn. Ale chyba Valverde.
Valverde.
Militao czy Konate?
Militao.
No to jest ogólnie chyba jeden z lepszych obrońców aktualnie na świecie środkowych. Militao.
No, myślę, że tak. Huijsen czy Van Dijk?
Lubię młodego, ale Van Dijk za całokształt.
Ode mnie też niestety Van Dijk.
Piękny wychowanek Manchesteru United czy Kerkez?
Kerkez jest okropny, Carreras. Jeszcze ta bramka z Walencją.
Ode mnie również wychowanek Czerwonych Diabłów.
Tchouaméni czy Gravenberch?
Nie miałem zbyt dużo okazji do oglądania Tchouaméniego, a wiem, że Graven jest dobry i dam go, chociaż nie wiem, czy jest to dobry wybór. Wy ocencie w komentarzu.
Gdyby to był poprzedni sezon, dałbym Gravena, a tak to tylko i wyłącznie Tchouaméni.
Okej. Camavinga czy McAllister?
Camavinga.
Ja też, bo McAllister jest okropny ogólnie.
Chociaż ten ostatni mecz.
No, ale mimo wszystko to nie jest ten McAllister z tamtego sezonu.
Tak jest. Bellingham czy agent Florian Wirtz?
Bellingham.
Bellingham. Lord.
Salah czy Arda Güler?
Arda Güler. Salah jest okropny, a Arda Güler to duo z Mbappe.
To jest Salah.
Ale patrzymy na ten sezon. To dla mnie Güler.
Ale patrzymy na dzisiejszy mecz, więc dla mnie Salah.
Gakpo czy Vinicius?
Vini.
Vini.
Ekitike czy Mbappe?
Mbappe.
Mbappe. Napiszcie, jakie są wasze wybory, jaki wynik dzisiejszego meczu typujecie i widzimy się wieczorkiem na live'ie.
I zaobserwujcie ten profil.
Obserwujcie. Na razie.
Na razie.